Witam Was serdecznie. Dzisiaj zamierzam przedstawić taki mały eksperyment dotyczący okularów przeciwsłonecznych. Otóż na wakacjach dwa razy już mi się zdarzyło, że miałam fajne, eleganckie okulary przeciwsłoneczne i po wejściu do morza fala zabrała mi je i już nigdy ich nie znalazłam. Bardzo ich żałowałam. W związku z tym po powrocie postanowiłam poszukać takich okularów, których ta fala nie była w stanie by mi zabrać. Oczywiście nie chodzi o to, że jakieś przywiązywane do uszu czy do głowy okulary, tylko o coś zupełnie innego. A za chwilę Wam to pokażę. Zobaczcie, jeżeli mamy normalne okulary, moje na przykład ukochane Toadsy, zobaczcie, o, tak wyglądają. I wrzucimy je do wody. Ja może pokażę kamerą, jak to wygląda. O, chwileczkę. Wrzucamy je do wody. To te okulary toną. Widzicie, zatonęły, tak samo i toną w morzu. W związku z tym, no nie jest fajnie, jeżeli takie okulary zatoną, no bo jeżeli są drogie na przykład i takie nasze ukochane, ulubione, no to potem nam po prostu takich okularów bardzo żal. I po przyjeździe z wakacji przeszukałam cały internet, szukając czegoś, co pomogłoby mi jednocześnie w morzu ochronić oczy, ale też, żeby to nie zginęło mi w falach morskich. I znalazłam, wyobraźcie sobie. Znalazłam takie okulary. O, zaraz Wam powiem nawet, jaka to firma jest. To jest okulary w ogóle latające. I Arktika ta firma się nazywa. To jest firma, która w ogóle robi sportowe okulary. Zobaczcie, że one są takie tutaj przedłużane. Tu jeszcze też mają okienko. W związku z tym, jak założy się je na twarz, zobaczcie, to też chronione są tutaj boki, prawda? Chronione są boki. W związku z tym dowiedziałam się, że te okulary to są okulary, które nie toną w wodzie. Czyli nawet jeżeli fala morska zerwie mi je z oczu, to one i tak się nie utopią, będą pływały po powierzchni morza. No i mam szansę wtedy je znaleźć. Oczywiście nie może przy jakimś ogromnym sztormie, ale przy takiej niewielkiej fali nie ma problemu. A teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie. O, zanurzam je.
I zobaczcie, że one nie toną. Te okulary nie toną, tylko pływają w wodzie. Więc jak widzicie, można znaleźć radę na wszystko, nawet na coś takiego, tylko trzeba szukać. Oczywiście nie mamy problemu, jeżeli okulary spadną nam w basenie, bo bez względu na jego głębokość możemy je wyłowić albo ktoś nam pomoże. Natomiast no, jeżeli wpadną do morza, no to już niestety może kiedyś te fale wyrzucą je na brzeg, ale to już może nie w ciągu tych 2 tygodni, które spędzam na wakacjach nad morzem. Także może to będzie jakaś podpowiedź dla Was, bo z drugiej strony no przykro jest, jeżeli tracimy jakąś fajną rzecz, tym bardziej jeżeli ona jest cenna, jeżeli takie okulary są bardzo dobrze dopasowane do twarzy, w ogóle do oczu. Ta sama firma robi jeszcze okulary sportowe. Kupiłam sobie przy okazji jeszcze takie okularki. To są okularki na rower. One też tu bardzo dobrze przylegają, w związku z tym dobrze chronią nasze oczy przed słońcem i przed innymi rzeczami, jakimiś opiłkami w powietrzu, czymkolwiek. Także można je zakładać na przykład do jazdy na rowerze i też bardzo dobrze się sprawdzają, czy chodzenia z kijami na przykład, więc też bardzo jestem ich zadowolona. Przede wszystkim te okulary z tej firmy są bardzo lekkie i zobaczcie, te są podobne jak tamte, podobnie są lekkie, natomiast toną. I nie bardzo potrafię zrozumieć, widocznie tamte okulary mają jednak trochę inną budowę i w związku z tym nie toną. No zobaczymy, w tym roku wybieram się nad morze, zobaczymy, czy to się uda. I na pewno wypróbuję te okulary, jak one sprawują się w wodzie morskiej. I na pewno Wam o tym powiem. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam wspaniałych wakacji. Do zobaczenia w przyszły czwartek. Do widzenia. Hej!